Hello.
Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku
Hello.
Be educated, please.
z C S na kanale. Jak było w ostatnim Q and A, niezależnie od
I go away.
Okay.
tego, jak mecz się zakończy, czy będzie wygrana, czy będzie remis, czy będzie porażka i będzie katastroficzny mecz,
You are in a...
Voy para con
Hostia.
mam wrzucić ten odcinek. Tak było w ostatnim Q and A, to tak samo robię.
No vamos a entender.
Czy będzie katastrofalny mecz, czy będzie dobry, to wstawię go.
con
Nie wiem czemu, ale coś ostatnio na tej mapie mam wysoki ping.
Us, perdona. No sé quién eres, pero mamut.
Nie wiem, czym to jest spowodowane tak naprawdę. Ostatnio przed chwilą jak grałem sobie deathmatcha, to było wszystko spokojnie.
Ya decía yo que aquí había.
A na Overpassie coś się psuje, nie wiem czemu. Dajcie mi jakiegoś killa zdobyć. Dobra, może nie będę aż taki, że
It's a, it's a.
nie wiadomo jak będę się wychylał. To wiadomo jak może się skończyć. To jeszcze... Dobra, zostało ich dwójka, także
Mango, mango. Es blanco.
na longu ktoś jest?
Nice.
No i dwóch na dwóch już.
Bank. Bank, bank, bank. What are you looking for?
Nie wiem, czy wcześniej było info, że bank... Nie, ja, ja w sumie nie usłyszałem tego, także szkoda. Ostatnio to też w ogóle mi nie idzie na Overpassie, jeżeli chodzi o mecze turniejowe.
Corner, corner.
Grałem tutaj z jednym ziomkiem, to nie była nagrywka, tylko granie takie o i... Nie dość, że przegraliśmy, to było... To było to katastrofalny mecz i nie wiem jak ja dostałem się z ścianę. Mam dwadzieścia dwa H P. Z niczego. No i co? Minus czterdzieści dwa. A, ich jeszcze z pięciu, także fajnie. Coś czuję, że ten mecz będzie totalną katastrofą. Ale niestety na wyzwanie to wyzwanie. Ja, ja na Overpassie nie lubię grać tak szczerze.
Monster barrels. And water.
Jest to moja najbardziej znienawidzona mapa. Wcześniej było, było to Inferno.
You're right.
Agua.
zero dwa. Jeżeli się uda? Dobra, udało się go dziabnąć w końcu. Jest ten pierwszy frag. Idziemy po więcej.
Where? Connector?
Eh, toilet.
Toilet dead. No, może mi stąd przyjść, ale ważne, że tak się nie stało. Gdzie jest paka w ogóle?
Oh, sorry. Toilet one.
Oh.
No niestety.
Bomb connector drop.
Co tu masz dobrego?
Come connector, please.
Nie, P dziewięć. Nie dla mnie to.
There's one.
Nie. Czemu? cztery H P connector.
There is elevator.
Przecież on był plecami, jak ja go mogłem nie trafić, no. Bez kitu. Ale... Nie, to powinien być czwarty killa. Przerodziło się w czwartego deda. Źle to było. To było złe. Dobra, tą akcję powinniśmy wygrać, bo jak nie, to bym się chyba złamał.
What?
Dobra, jest. Nie wiem, gdzie był ten ostatni gdzieś się schował, ale... Ważne, że runda ugrana. Dobra, został ostatni znowu.
B.
Ja W P nie chcę. Tak? Dobra, giniesz. Gdzie jest paka? Tu jest. Dobra. Dziękuję bardzo. Drugi M V P dla mnie. Thank you so much. trzy trzy. Coś tam się będziemy, ale i tak nie lubię tej mapy. Jeszcze na skrzydłowym jakoś pocisnę, ale nie lubię tej mapy, jeżeli chodzi o tryb turniejowy. Dobra, tutaj ktoś przyjdzie mi zaraz, bo mój skinął. Dobra, mamy.
One long. One long, very long.
Dead.
Copy. One.
Kurde, gdybym był tutaj wcześniej, to bym miał szansę na więcej killi. <laughs> Ale tak najważniejsze jest tak wygrana runda niż wiadomo. Dobra, coś tam się obudziłem, ale ta runda była dobra.
Dropeo.
Dobra, lecimy na B. Ale ja tutaj inaczej to zagram. Następne do golenia. Ktoś mi to może przyjść nawet. Bym się nie zdziwił. Na razie cisza i spokój. Chyba że gdzieś mnie otaczają od tyłu.
Kogoś tu. Tylko czy oni też nie cofają na A?
Play tunnel.
A? To jest to właśnie, jak nie wiesz, co musisz robić. <laughs> Szkoda będzie tej rundy. Dwa kile zdobyłem, no. On ma defa, by mógł to zrobić. Ale nie zrobi.
Garden.
Fuck no.
Dobra. Brainko poszło.
Yeah,
Kurde, zostałem ostatni. To niedobrze. Mam nadzieję, że stąd mi nikt nie przyjdzie.
Move, move, move other, other side.
What?
Long, long.
Really?
Go away. Go away, go away.
Long, long. Don't fight. Don't fight, guy. Don't fight.
Fuck.
Play timing, guy.
Sorry. Bo on, on mój mówił go away, ja nie wiedziałem już, co mam robić i to jest takie, jak macie jeden na jeden właśnie. Są takie momenty, w których nie wiesz, czy wycofać na A, czy zaraszować go, czy co.
I go B.
Dobra, jeden na shorcie słyszę, ale... Dobra, robimy go. O Jezu Chryste. Dobra, ważne, że kolejny frag już poszedł. A my cztery na dwa i to już jest nasza runda. Przynajmniej powinna być nasza. Dla ostatni to tu gdzieś się kampi last. Co? Zadano pięć dwóch. Kill him please. Nice, nice, very good job. Ja już myślałem, że nie ugramy tej rundy. piętnaście killi? Jak na mnie to jest dużo, jeżeli chodzi o Overpass. Ogólnie to nie mogę narzekać, jeżeli chodzi o team, bo team jest dobry.
Another orange.
Dobrze gra.
Minus seventy on five friendly.
Bomb, bomb is garden.
Low H P. Connector, low H P.
Very, oh, nice. Last, last, last.
Last five, fifteen H P. Connector.
Connector.
Yes, he's there. He was there.
Ale czy oni to zrobią?
Up, up, look up.
Nice. Dobra, mamy jeszcze stronę. Team jest dobry, nie mogę powiedzieć, ale
You want A W P? Someone?
No.
jakby trochę nam zielony pomógł.
Yes.
Ja bym jeszcze miał trochę tak lepszy mecz, żebym miał mniej zgonów, abym więcej coś zrobił, to by było lepiej.
Got it.
Dobra, nie nagram tego, jak ładnie go zabiłem, ale już tam mniejsza z tym. Where is last? Dobra, przypilnuję paki może lepiej.
It's possible.
He's B side.
Okej.
No.
Okay. I flash.
Knife.
Nie wiem, czy daleko flash nawet. <laughs> Dobra. Jest ok, siedem siedem. Ha. Jedna pierwszy w tabeli to mi odpowiada.
Drop, drop, please.
Dobra, wyjeżdżamy szybkie B. Zobaczymy, jak się uda.
One shot, one shot. That's short.
Easy. Udało się przynajmniej to. Nie jest zły mecz, ale będzie ciężko powalczyć. Tutaj o zwycięstwo będzie ciężko. Tym bardziej, że łatwiej się na tej mapie gra po stronie C T, a teraz gramy w telu, także będzie niezwykle ciężko tutaj zawalczyć.
Mamut.
Plant, plant.
Two shot.
Fuck.
Ah, wait, wait. Oh, kill, kill, kill.
One.
It's last.
Planting.
O matko święta, myszka mi zjechała. Ręka tak samo. <laughs> Nice. Ręka mi zjechała niesamowicie teraz po tej podkładce, ale dobra.
Mid.
Ważne, że wygrana runda.
Otra vez la bomba yo.
Dobra, idziemy atakować.
¡Hijo puta!
Oh my god. Trzeba atakować A tym razem. Miejmy nadzieję, że się powiedzie.
Una track, track.
Plant. Dobra, ale może lepiej nie będę kombinował i się jakoś ustawię co do ataku. Kurde, źle stoję. Bardzo źle. A tu, a tu nie widzę paki. Aha, dobra.
Ja chciałem sobie za spokojnie ogólnie zrobić, nawet zagrać na czas, ale czemu nie? Też można to robić tak jak mój teammate. Mi się, wydawało mi się, że będzie gorzej po stronie Tero, ale na razie jest dobrze. I oby tak było do końca. Maybe B, maybe, maybe A. Maybe.
One
One, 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 one. On a car. Nice. Plant. It's last now. Very low.
Very low, very low.
Ej. Musi mieć ogromnego loa. Mam nadzieję, że ten granat mu coś tam zadał. Nie wiem, czy on go widzi tam, czy nie. Nie mam pojęcia. Ten strzela w tamten. Nie, tam jest chyba. Tak strzelam chyba na oślep. No. Skubany. Dobra, nice, good job. jedenaście dla nas, super. Jestem jeden na pięciu. Jak on mnie tu widział? Ale mnie przeteleportowało. Szkoda. Jeden chyba jest okno za łupą. Przynajmniej tam chyba był. Help me please, team. Sam atakowałem B. Nikt mi nie pomagał. Oprócz tego, że niebieski zginął. Nikt mi nie pomógł z niczym. Szkoda.
Nice, thank you. One for back, orange.
Niemożliwe nie istnieje. To było prawie że nie do ugrania. <laughs> Dobra, mamy zaplantowane. Nie popełnić głupich błędów jedynie. <laughs> Co niestety się zdarza.
Hello.
Oh my god, minus twenty-two, I'm sorry.
Z wygranej rundy zrobiła się przegrana. Naprawdę. Nie lubię takich rund przegrywać. Coś tu jest. To longo. I nie ma już cię. Dobra, lecimy. Come on, come on. My, toilet, toilet one. Nice. It's last. Trzeba uważać teraz. No i ładnie, pięknie. Sobie wygląda ślepy grande bez. Aha. Z tej, z tej dziewięćdziesiątki. Czy byłem tak oślepiony? No nie wiem, może.
Another long, huh? Another long.
O, back. O, no, toilet, o, I don't know.
Then
Nie wiem skąd jest. Czemu nie na czas? Znowu przegrana runda. Mogło być czternaście dziesięć, S jedenaście trzynaście. Z tego Tigla to zabiłem, ale... Eee, serio? Why not info team? Why not info? One is connector. Nikt nie mówi, że on, że on tam był. To są właśnie przegrywane rundy.
now short.
Ktoś tu zginie, nie powie, że tu jest i później jest co jest, niestety. I rundy, które mogliśmy spokojnie wygrać, przegrywamy.
Okay, we are blue. The boost.
I znowu jeden na trzy.
Water two.
Znowu jeden na trzy. Nie wiem. My nie potrafimy nic pilnować, nie ma info w ogóle teraz. Nie ma info kto co ma pilnować. Dlatego przegrywamy to. I przegramy ten mecz. To jest nie do wygrania już. I przegraliśmy.
Boom.
Wygrany mecz. Tak trzeba powiedzieć.
Plant, plant, plant. Blue.
Tu i tak już nie ma nadziei na to. Nawet na remis nie mam nadziei, bo to już jest załatwione. pięć dwa. Teraz walczymy, jak jest przedostatnia runda. Czy tam jedna z takich ostatnich.
Short.
Hmm, jeszcze ja ginę. Jeszcze przegramy tą rundę, to ja chyba padnę ze śmiechu. Było blisko. Przegramy przegraną kolejną. Co z tego, że jestem pierwszy w tabeli? Co z tego, że mam najwięcej killi, jeżeli chodzi o mój team.
What you said? No ni me he enterado dónde vais.
To nic nie pomaga. Nie chcę więcej już grać tego Overpassa. Już może za jakiś czas. Bo wolę się skupić na innych mapach. Może trzydzieści killi wykręcę w końcu. Wolałbym, żeby to mój team zdobył pozostałe kille, żebyśmy tą rundę wygrali. Wcale bym się nie obraził. Free H P, free H P, free, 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 free. Czy on na niego szedł z kosą? One free H P. To jest ten Wartox E U. O, dobra, on zginął. Two versus two. Już nie gram więcej tego Overpassa. Jak to przegramy. Chyba że po jakimś czasie. Nie wiem. W przyszłym roku. Ile będzie mi się chciało do niego wracać. jeden na dwa i koniec. szesnaście czternaście, dziękuję bardzo. To był najgorszy mecz. Nie no, nie mogę powiedzieć, że najgorszy, ale nienawidzę czegoś takiego. Przegraliśmy wygrane rundy, bo tak trzeba powiedzieć. Tak jasne, mógłby tu trafić, jak jest taki wynik. Dobra, słuchajcie, zostawcie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. No i do następnego. Siemka.